Kochani, to jest tak na szybko, to mamy sobie jedną paczkę, taką małą, ale to jest tylko za 10 tysięcy złotych, tak można kupić w Polsce. A w Norwegii jest tylko, a tutaj mamy tylko 8 kart. Jesteście gotowi? To otwieramy. A jak chcecie takie kolejne filmiki z na przykład innymi, dajcie, napiszcie, jakie jest listy do mnie, a ja zobaczę je. Executor, Secret, RQB i ten. I legendarne 4D. Super. Tutaj mamy ten. Arceus, Diagon i Pajka. To jest taka rzadka bardzo karta. Liteon to Max i jeszcze rzadka karta. Dragon Plut. Jeszcze rzadka karta i Rimbard rzadszej karty. Najlepsza to powiem wam była ta! To wam się podoba, dajcie lajka, subskrypcję. Tylko chcecie kolejne filmiki, to powiedzcie. Pa, pa!